Witam w dzisiejszym odcinku na warsztat wjeżdża Fiat Punto. Mamy taką oto usterkę. Nie możemy otworzyć drzwi kierowcy z zewnątrz. Klamka chodzi luźno, ponieważ wypięła się linka, która znajduje się w drzwiach i musimy ją założyć. Musimy zdjąć boczek drzwi. Zaślepka. I tutaj jest śrubka pod spodem. Kolejna zaślepka przy klamce i kolejna śruba. Potrzebny będzie nam klucz inbus. Teraz zaślepka z boku drzwi. I mamy dostęp do kolejnej śruby śrubokrętem krzyżakowym. I maskownica głośnika do zdjęcia. Krzyżakowy. I od spodu boczka mamy jeszcze 4 śruby. Też na śrubokręt krzyżakowy. Wtyczka głośnika odpinamy. Podważamy zatrzaski i powoli cały boczek schodzi. To się zdejmuje. Dobra, udało nam się zdjąć boczek drzwi i przechodzimy do sedna naszej roboty. Oto to cięgno, które wyskoczyło nam i musimy je z powrotem wsadzić tutaj w tą czarną taką dziurkę, którą widzimy na filmie. Ok, weszło. I następnie blokadę przesuwamy do końca na linkę. I w tym momencie już jest założona. Klamka działa z powrotem.
Boczek składamy oczywiście w odwrotnej kolejności. Usterka została naprawiona. Teraz w końcu możemy normalnie drzwi otworzyć. Działa. Szybka naprawa. Jeżeli macie taki problem, no to poradnik jest dla Was. Subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy i do następnego odcinka. Pozdro.